W szarych zakamarkach codzienności sprawiedliwość jest tylko iluzją. Ludźmi rządzą pieniądze, strach i biedroń. Ale jest on, człowiek największego formatu, rycerz okrągłego brzucha, mąż prawdy i wdowiec po dobroci. Poznajcie Fatmana.
Śmiech to zdrowie, a wiedzą to przede wszystkim ci, którzy uczestniczyli w tegorocznym Skecz-Upie odbywającym się szesnastego kwietnia w jednym z poznańskich klubów. Jeżeli jesteście ciekawi, jak było i chcecie skosztować dobrej dawki i jeszcze lepszego humoru, koniecznie zobaczcie nasz materiał.
Zęby wsadziłeś czy nie?
Już prawie włożyłem!
Ale swoje czy babci?
I znaczy no, zakładam majtki i już prawie mam.
Yy, dobrze. I to nazywamy przeglądem kabaretów studenckich. Ja tutaj tylko gadam na scenie, ja to tylko prowadzę. W zeszłym roku wygrałem Skecz-Up, dlatego teraz zostałem poproszony o to, żeby być konferencjerem, a idea jest taka, żeby promować młodych, zdolnych artystów.
Skecz Up to akcja, która odbywa się w ramach Festiwalu Twórczości Studenckiej Studencka Wiosna, który jest organizowany przez nas już, już od dwunastu lat i w tym roku zgłosiło się wiele kabaretów, ale jury w postaci N Z S-u i, i Kontry wybrało cztery najlepsze kabarety, które właśnie występują na scenie.
Kabaret Fantastykszyn, kabaret Nomen Omen, kabaret Pod Napięciem i kabaret Socratiron. To są kabarety, które gdzieś tam zaczynają swoją drogę i każdy musiał przejść przez ten etap, więc nie jest to jeszcze pełen profesjonalizm, ale jest to duża świeżość i, i w tym kierunku te kabarety wszystkie zmierzają.
Także drodzy Państwo, zaraz się wszystko okaże, kto wiedzie lepszy styl życia. Już za chwilę.
Długo jeszcze mam tak skakać?
Nie zaszkodzi to panu. Proszę Państwa, już za chwilę.
Bo moja...
Ała! Ała, moja noga! Ała, złamałem nogę!
Ależ proszę Państwa, co tu się dzieje?
Moja noga!
Ja jestem pewien, że on gra na cheatach.
Te nagrody są różnorodne, znajdują się tam e, zarówno słodycze, jak i książki, są e, vouchery na obiady, są zniżki do różnorodnych e, miejsc w Poznaniu, e, ale też jest ketchup, który jest symbolem e, naszego projektu Skecz-Upu. E, jak wiadomo, Skecz-Up, ketchup, także ta, takie powiązanie i myślę, że to jest też taka forma humorystyczna od nas, od N Z S-u.
Po południu jem hamburgery.
Z kepuczem.
Z czym?
Z kepuczem.
Keczupem.
Też.
Jest z nami także Szymon, który w tamtym roku wygrał Skecz Up i w tym roku przyjął on rolę prowadzącego to wydarzenie.
Czym wtedy przekupiłeś publiczność i jury?
Wiesz co, to było bardziej jury, tam poszło, to nie było dużo, bodajże sto czy sto pięćdziesiąt złotych, więc to, to nie był jakiś taki duży wysiłek. E, publiczność przekupiłem obietnicami, że wszystkim kupię cukierki. Uciekłem później, stwierdziłem, że to jest normalne w tym kraju i po prostu udało mi się ich oszukać. No, oszukałem was. Mnie oszukali. Was oszukali.
U mnie najgorsze jest to, że wszędzie w domu mam gołe, grube baby. No narysowane.
A. Ale dlaczego grube? Gołe, no okej, ale gdzie to dziecko w tym swoim króciutkim życiu napatrzyło się na grube baby?
Jak dla mnie wystąpienie dwóch kobiet, czyli kabaret Nomen Omen, to był swoisty fenomen. Jednak kobiety w kabarecie to jest takie wydarzenie dosyć nietuzinkowe, wyjątkowe. Nie tylko zachwyciły mnie swoim wystąpieniem, rozbawiły, ale także chwyciły za serce.
A teraz powiemy o tym, co dzieje się wśród was. Otóż na widowni też dzieją się cuda na kiju. No więc, szanowni państwo, wyobraźcie sobie, że oto siedzi tu pięćdziesiąt osób. I teraz uwaga, co działo się na przykład dziś. Po pierwsze, dochodziło do potajemnego spożywania środków wspomagających.
Ja tu coś mam.
Co masz?
Ty, nie uśniemy. Patrz. Bursztynek.
Może potem.
No, widzisz ten kabaret? Pij, nie marudź.
To jest też rewelacyjna inicjatywa dla studentów, bo nierzadko, właściwie, właściwie nie wiem, kiedy ostatni raz byłam na takiej imprezie, kiedy zdarzyło się, że są organizowane pokazy kabaretów studenckich i bardzo się cieszę, że w ogóle tu przybyłam.
Kabaret, który w tamtym roku również występował i zajął drugie miejsce. Także w tym roku mają pole do popisu i możliwość rewanżu, zdobycia pierwszego miejsca.
Dmitry, ja oddzwonię, to to zajebisty gołąb jest.
Znaczy my jesteśmy akurat kabaretem literacko-artystycznym. Czerpiemy swoje inspiracje na w utworach chociażby przedwojennych pisarzy, chociażby Juliana Tuwima. Ale także mamy troszkę numery też takie pieprzniejsze, można powiedzieć, niekoniecznie literackie.
Mój ulubiony kaktus rośnie na balkonie. Hola hi, hola hi, hola I nie jest on jak róża, i nie jest on jak jeż.
O, w niedzielę obchodziliśmy siódme urodziny kabaretu. No i skład takich ak- typowo aktorów to są cztery osoby, do tego jest jeszcze chór, mamy również tancerki.
No to godą chciał, a żeby sam lecieli, a oni strzelali. A potem się zrobiło ciemno i już ino my lecieli.
Aha,
Tak, tak było, tak było richtig, a ty jest też czarno. Tak ją krypno dziołszka, nie, nie, nie.
Spokojnie, y, kabaret, który wygrał nagrodę publiczności, to kabaret Pod Napięciem! Wielkie brawa! Dziękuję, nie ma czasu na twoje pierdoły, dziękujemy. Poproszę organizatorów. Pięknolity chłopak. No.
Sorry, ale nie masz szans tutaj. Więc tak, mieliśmy bardzo trudne zadanie, bo kabarety były naprawdę wspaniałe, ale pierwsze miejsce...
Wszystkie te kabarety na scenę, przepraszamy.
Tak, Pod Napięcie! No, w sumie teraz może zapraszam.
Niechętnie, ale jednak.
Dobrze, moi drodzy, my wam chcieliśmy bardzo serdecznie podziękować, e, zarówno tutaj szanownemu jury, jak i wam. E, nie będę ukrywał, e, ty też jesteś spoko.
A ja?
E, ale platonicznie. E, tak czy siak, e, moi drodzy, chcemy podziękować serdecznie jury, chcemy podziękować cudownym kabaretom. Wielkie brawa dla nich, naprawdę. Bomba. Wszystkim chcemy podziękować wam, bo dla nas zawsze publiczność jest najważniejsza. Dzięki, Poznań, jesteście the best!
dziesięć groszy. Drugie miejsce w naszych sercach zdobył kabaret Nomen Omen. Gratulacje serdeczne!
My też bardzo dziękujemy.
A jako że nasz konkurs, em, symbolem naszego konkursu jest Skecz-Up, to chcielibyśmy rozdać go wszystkim kabaretom, które wzięły, wzięły w nim udział. Bardzo serdecznie wam gratulujemy! Ty nie dostajesz ketchupu, bo ciebie nie lubię.
Dzięki i do zobaczenia oczywiście za rok.